Witam serdecznie w naszej komentatorskiej serii. Wielki sojusznik rządu Prawa i Sprawiedliwości, czyli rząd Stanów Zjednoczonych, publicznie pogroził pisowcom paluszkiem, co jest tym bardziej dotkliwe, że zrobili to tuż przed końcem kampanii wyborczej, a przy okazji przypomnieli, że pan Andrzej Duda stchórzył i nie pojawił się na debacie TVN-u oraz czterech innych portali internetowych, które w sumie docierają do 20 milionów wyborców w Polsce, czyli pokazał środkowy palec bardzo dużej liczbie potencjalnych głosujących, no bo ich widzowie to głosujący i oczywiście można nie lubić tych stacji. Sam jestem taki dość zdystansowany, zresztą nie tylko do tej stacji, niemniej jednak no, widzów danej stacji, czy też czytelników danych mediów należy traktować poważnie. W związku z tym to, że pan Duda najpierw stchórzył, a potem przeszedł do ataku i zaczął wyzywać te media, no to tak naprawdę zbluzgał również widzów tychże mediów, czyli obraził 20 milionów wyborców, co no moim skromnym zdaniem bardzo źle o nim świadczy i o tym już się wypowiadałem w oddzielnym vlogu, do którego link dam wam w pierwszej linii opisu. Zapraszam, żebyście sobie obejrzeli. Problem zaczyna się pojawiać wtedy, znaczy może cofam to wyzywał, bo tutaj użyłem takiego slangu internetowego, powiedzmy bardzo, bardzo mocno krytykował i używał słów bardzo mocnych. O, w slangu internetowym to oznacza wyzywał, ale rzeczywiście tam wulgaryzmy raczej nie padały, chociaż przynajmniej z otoczenia pana prezydenta padały słowa, które moim skromnym zdaniem były gorsze od wulgaryzmów. Między innymi takie słowa padły ze strony pani Beaty Mazurek, niegdysiejszej bardzo, bardzo prominentnej i widocznej polityczki, czy tam pani polityk obozu Prawa i Sprawiedliwości. Ona tam prawie cały czas, prawie codziennie była na tych konferencjach prasowych prosto z Sejmu, razem z panem wicemarszałkiem Terleckim, tym, którego zdjęcia, przynajmniej jedno zdjęcie Google bardzo brzydko zatagowało i no, może nie wchodźmy w to, bo nie chcę temu panu robić przykrości, ale na miejscu rządu Prawa i Sprawiedliwości to bym poprosił, żeby już pan Terlecki nie wyskakiwał jego zdjęcie, jak się wpisze to słowo, zwłaszcza że pan Morawiecki się chwali, że ma przełożenie na Google, że podobno jest dalekim krewną pani Susan Wojcicki, czyli prezesem YouTube'a, a YouTube przecież to jest jedna z ważniejszych gałęzi Google'a.
Bo to przykre, jak się wpisuje takie brzydkie słowo powszechnie i wyskakuje <laughs> wicemarszałek Sejmu. Ale zostawmy to. No i ta pani była uprzejma naskoczyć na TVN, że to jest tak zwane WSI. WSI, czyli Wojskowe Służby Informacyjne, to jest odwołanie do jednej z częściej powtarzanych teorii, że TVN, w ogóle całą grupę ITI, założyły sobie postkomunistyczne służby po to, żeby mieć lepsze przełożenie agenturalne na politykę oraz na Zachód. Czy taka jest prawda, czy to nie jest prawda, szczerze nie wiem. Nie bronię TVN-u, po prostu nie wiem. Tak jakbyście mnie zapytali, czy to prawda, że krowa ma 4 żołądki. Odpowiedź jest nie wiem. Po prostu nie wiem. Kiedyś wiedziałem, bo się tego uczyłem na biologii, ale teraz nie wiem. Natomiast to, czy TVN to jest WSI, czy to nie jest WSI, nigdy nie wiedziałem, nie miałem takiej wiedzy, a różni ludzie mówią na ten temat różne rzeczy. Dla mnie są równie niewiarygodni, bo spora część tych ludzi no, rozsądnie prawdą operuje, że się tak wyrażę. No i zostało publicznie pogrożone paluszkiem na Twitterze przez panią Georgette Mosbacher, czyli ambasador Stanów Zjednoczonych w Polsce, przez wielu nazywaną namiestnikiem Stanów Zjednoczonych na Polskę, panią, która jeszcze tak niedawno uzurpowała sobie prawo do wzywania na dywanik do ambasady polskich urzędników wysokiego szczebla, do łajania polskich polityków wysokiego szczebla i która napisała dość chamskie, to jest chyba najlepsze słowo, listy do polskich ministrów i chyba nawet premiera Morawieckiego i chyba zrobiła błąd w nazwisku. No nie wierzę, że zrobiła to nieświadomie, raczej chciała pokazać politykom Prawa i Sprawiedliwości, kto tutaj rządzi, że właśnie ona jest tutaj namiestnikiem na Poland, żeby nie powiedzieć inaczej, i że tutaj bez jej wiedzy to tutaj nic się nie może stać, a już na pewno nie można próbować opodatkować bardziej amerykańskich korporacji albo publikować jakichś badań czy jakichś innych rzeczy, które szkodzą amerykańskim korpo, albo na przykład nie chcieć przekazać danych historycznych czy dokumentów Instytutu Pamięci Narodowej amerykańskim organizacjom, które to dane niewątpliwie zostaną wykorzystane przeciwko Polsce i przeciwko Polakom do wymuszenia na nas Polakach zapłacenia pieniędzy za niemieckie zbrodnie. Tu warto przyznać, że rząd Prawa i Sprawiedliwości zawsze potulnie robił to, co Stany Zjednoczone kazały. Na przykład zorganizował antyirańską tą, jak to się nazywa, konferencję antyirańską, na której nas zbluzgano, na której obwiniono nas o niemieckie zbrodnie, oszkalowano nas. Poszło to w świat bardzo mocno, bardzo głośno i poszło właśnie w cały świat po angielsku, a dementi oczywiście poszło tylko i wyłącznie po polsku, do Polaków tutaj w Polsce. W związku z tym wyborcy Prawa i Sprawiedliwości się cieszą, że tak, dobrze, silny polski rząd zdementował i tak dalej. Zdementował, ale tylko do was, misiaczki, tutaj na użytek Polski. Na użytek międzynarodowy wszyscy zapamiętali to, co było powiedziane po angielsku przez zagraniczne media. Uwierzcie mi, w Stanach Zjednoczonych, w Izraelu lub normalni mieszkańcy nie oglądają telewizji polskiej, a już na pewno nie TVP Info. Okej, część z nich zna bardzo dobrze język polski, niemniej jednak, no wiesz, no kurczę, no nie, no po prostu to nie oglądają. No poza oczywiście służbami, które bardzo chętnie wyłapują wszystkie tego typu kwestie. Niemniej jednak społeczeństwo na pewno tego nie słuchało, co jest bardzo przykre, bo w ten sposób buduje się nieprawdziwa wizja Polaków i Polski w oczach światowej opinii publicznej i przez to tracimy przyjaciół. A ja tutaj przypomnę, że na przykład jak była zorganizowana akcja oszkalowania Polski i Polaków przez amerykańskie organizacje, zwłaszcza nowojorskie, to kto jako jeden z niewielu się ujął za nami? Żydzi z Izraela. I zrobili manifestację z polskimi flagami, może dlatego, że czuli się trochę częściowo Polakami, ale a może z innego powodu, może z czystej przyzwoitości, a może dlatego, że nie chcieli, żeby przez to zdejmować negatywne odium z Niemców. Nieważne, ale oni się za nami ujęli. Oni zrobili manifestację. Oni przyszli z biało-czerwonymi flagami i mówili, jak jest. I w przeciwieństwie do tego, co gada premier Morawiecki lub pan Duda po polsku, w polskiej telewizji do Polaków, oni zostali usłyszani. I teraz oni są bombardowani nieprawdziwymi informacjami o tym, co tu się w Polsce dzieje. I pytanie, czy jak następny raz się taki zdarzy, że zostaniemy publicznie oszkalowani na arenie międzynarodowej, czy oni cały czas nas poprą? Czy już uznają, że nie, jednak nie, że zostaną przekonani przez takie szkalujące nas komentarze. I tutaj, moi kochani, jest bardzo, bardzo podobnie. Ponieważ pani Georgette Mosbacher była uprzejma zwrócić uwagę pani Mazurek, że kłamie, Zarówno w języku polskim, jak i w języku angielskim, moi kochani. Natomiast odpowiedź i takie jakieś dementi, kłócenie się z panią Mosbacher, pani Mazurek było tylko po polsku. Więc dzięki namiestniczce, przepraszam, widzicie, nawet już mnie się myli, ambasador Stanów Zjednoczonych na Polskę, pani Mosbacher, jej przekaz poszedł na cały świat. I cały świat usłyszał, że oto polski wysoko postawiony polityk klasy eurodeputowany, który jest bardzo wysoko w strukturach partyjnych, inaczej by ją nie wysłali na taką fuszkę, za którą jest w przeliczeniu 600 tysięcy złotych rocznie hajsiwa. No tutaj szkaluje amerykańską korporację i to jeszcze tak paskudnie szkaluje i to szkaluje od tego, od jakiejś związki z komunistami, a przecież wiadomo, że w Stanach Zjednoczonych komunistów nienawidzą. I to bardzo, <laughs> bardzo mocno, przecież oni swego czasu mieli tam w ogóle tak zwane polowanie na czarownicę i za bycie komunistą to w Stanach Zjednoczonych można było być potraktowanym no bardzo, bardzo źle. Oczywiście nie tak jak w Niemczech traktowano ludzi na przykład za bycie określonej narodowości lub bycie nieco ułomnymi, na przykład fizycznie lub intelektualnie, albo kochanie inaczej. Swoją drogą niezła hipokryzja, bo duża część bossów NSDAP też kochała inaczej, ale <laughs> widać, nie wchodźmy w te tematy, nie? No i tutaj także tam oskarżenie o bycie komunistą to jest jedno z najgorszych oskarżeń. I tutaj co? Naszą korporację skalałem? Nie może tak być. I to idzie sobie w świat, zwłaszcza idzie sobie do Amerykanów. A przypomnijcie mi, ile tysięcy uzbrojonych Amerykanów mamy w Polsce? Przypomnijcie mi, czy ci uzbrojeni po zęby Amerykanie, którzy w Polsce stacjonują i którzy stykają się z naszymi obywatelami, to czy oni podlegają pod polskie prawo? Czy może jak donosił dziennik Gazeta Prawna, a ja o tym zrobiłem vloga i nagłośniłem, oni są wyjęci spod polskiego prawa, ale nie wyjęci tak jak Robin Hood, że był banitą i ich polskie go prawo nie chroniło. Nie, nie, nie. Ich polskie prawo chroni jak najbardziej. Spróbuj takiego dotknąć, spróbuj cokolwiek takiemu zrobić, no to pójdziesz siedzieć. Polskie prawo jego chroni. Polskie prawo jego nie dotyczy, w tym sensie, że jak on cokolwiek zrobi, to nie ma szans, żeby za to odpowiedział przed polskim sądem. Co najwyżej go zabiorą do Stanów Zjednoczonych i <laughs> Nie, chyba nawet nikt z nas nie wierzy, że on tam odpowie. Zobaczcie sobie, jakie są afery, co amerykańscy żołnierze wyprawiali w innych krajach, w których stacjonują. I oni jak mało za to odpowiadali, albo wcale nie odpowiadali, albo no, pojedyncze procesy były, ale raczej sprawą ukręcano łeb, albo no wiecie, to jest żołnierz, nie? Tak, moi kochani. I teraz właśnie te kilka tysięcy uzbrojonych po zęby Amerykanów dostaje informację, że w kraju, w którym stacjonują, szkaluje się, gnoi i wyzywa od najgorszych korporację, która należy przecież do Stanów Zjednoczonych. To jest bardzo ważne. Powinienem był to powiedzieć na początku, przepraszam. Założyłem, że wszyscy wiedzą. I w dodatku jest to szkalowanie ze strony partii rządzącej, czyli ludzie wybrali taką rządzącą partię. Kochani, to jest skrajnie niebezpieczna sytuacja. Skrajnie. To jest, nie wiem, to jest tak jakby, nie wiem, <laughs> dobra, nie będę robił przykładów, ale już w ogóle posiadanie obcego wojska na swoim terytorium to za mądre nie jest. Niemcy się pozbywają, a my płacimy za to, żeby oni tutaj przyjechali. I dopłacimy politycznie, płacimy pieniędzmi, płacimy innymi sojuszami, płacimy czym się tylko da. I znowu Beata Mazurek nie ma jaj, żeby odpowiedzieć po angielsku. Słuchajcie, żebyście też wiedzieli, jakie są różnice w zasięgach, kochani. Jakie to są gigantyczne zasięgi. Kochani, po angielsku to, co napisała pani Georgette Mosbacher, ma 7400 lajków, tych serduszek i uwaga, dalej tweetuje o tym 2200 użytkowników. Okej, to jest mniej więcej połowa mniej niż po polsku. Ale to oznacza, że kilkaset tysięcy Amerykanów z samego Twittera się o tym dowiedziało, a jestem przekonany, że dalej będzie to kolportowane w formie mediów, no bo Twitter sam z siebie nie ma zasięgów. Każdy, kto zarabia z życia w internecie, wie, że Twitter się nie przekłada na kliki. Jak się zrobi post na Twitterze, to on się może przełoży na przykład na YouTube'a na 2 kliki na 1000 followersów, 3 kliki na 1000 followersów. To się nie przekłada na kliki. To w ogóle bardzo mało się rozchodzi. To już na Facebooku są 10, 20, 30 razy realne, podkreślam, realne zasięgi lepsze. Mimo że te informacje, co tam Facebook wyświetla, że tam post dotarł do takiej liczby osób, trzeba przez palce podzielić, bo post dotarł, to znaczy, że się wyświetlił na przykład przy scrollowaniu, ktoś mógł na niego w ogóle nie zwrócić uwagi, ale Facebook i tak wyświetli, że się wyświetlił.
Czy że dotarł, że się dotarł. Tak, ale tam już są duże. Natomiast realne duże zasięgi są na YouTubie, na Instagramie. No niemniej jednak, dlaczego się puszcza posty na Twitterze? Bo nawet ponieważ dziennikarze siedzą dzień i noc na Twitterze. Dlatego ja też proszę, żeby mnie followować na Twitterze. Bardzo to proszę. Bo dziennikarze traktują poważnie cię tylko jeśli masz kilkadziesiąt tysięcy followersów na Twitterze. Bardzo chciałbym tyle mieć. I wtedy jest co? Jest cytowanie. Jest cytowanie. Ja chciałbym być cytowany, dlatego proszę zafollowuj mnie na Twitterze. Natomiast te cytowanie oznacza, że okej, ten post sam w sobie to dotrze do bardzo małej liczby osób, ale wiadomość dotrze do wielokrotnie więcej. Czyli jak 100, 200 tysięcy, nawet 300 tysięcy Amerykanów przeczytało ten post, to w formie artykułów dotrze do wielu milionów. Tak samo tutaj w Polsce. A przecież nie wszedłem na Twittera pani Mosbacher. Przecież nie wszedłem na Twittera pani Mazurek. Swoją drogą taka ciekawostka, pani Mosbacher oczywiście ma konto zweryfikowane, pani Mazurek nie. Też nie mam zweryfikowanego, żeby nie było. Ale to też pokazuje, jak bardzo Twitter, <laughs> amerykańska korporacja, ma głęboko w życiu <laughs> Prawo i Sprawiedliwość, tak wysokiemu rangą politykowi nawet konta nie zweryfikowali, czyli nie ma tego ptaszka. Na przykład ja konto na YouTubie mam zweryfikowane. A czy pani Mazurek ma konto zweryfikowane na YouTubie? Śmiem wątpić. Śmiem w ogóle wątpić, czy ma, bo na YouTubie to trzeba umieć, bo inaczej, bo tu są również nie tylko łapki w górę, ale i łapki w dół i tak dalej, i tak dalej. Także właśnie, co bardzo, bardzo ważne, co chciałem powiedzieć, no właśnie, to jest właśnie takie jedno wielkie szkalowanko, prawda? Także co napisała może pani Mosbacher? Dobrze pani wie, że szerzy pani coś, co jest absolutnym kłamstwem, sugerując, że TVN to WSI. Powinna się pani wstydzić. To jest poniżej godności osoby, która reprezentuje Polaków. Właśnie to jest ten fragment. Reprezentuje Polaków. I właśnie przez ten fragment możemy mieć za chwilkę skrajnie przechlapane. Bo no, dokładnie tak. To jest oczywiście odpowiedź na post pani Beaty Mazurek. Trzaskowski boi się debaty z Polakami. Woli ustawioną debatę w WSI 24 i niemieckim Onecie. To przykład pogardy dla wyborców z mniejszych miejscowości. Mieszkańcy Końskich i Polacy już niedługo wystawią mu rachunek. Szczerze, No, post rzeczywiście poniżej krytyki, że nawet nie chodzi o to, czy kto założył TVN, czy w ogóle grupę ITI, czy ona jest powiązana z wojskowymi służbami informacyjnymi, czy nie. Tylko przypomnę, że PiS miał 5 lat na ujawnienie tak zwanego aneksu WSI, żebyśmy wszyscy się dokładnie dowiedzieli i żeby zakończyć grę teczkami. PiS nie zdecydował się na ujawnienie tak zwanego aneksu WSI, także dziękuję, do widzenia PiSie. Jak chcesz być taki fair, ja bym chciał, PiSie, żebyś był fair, żebyś raz na zawsze rozliczył Polskę z okresem PRL-u. Jednym z powodów, dla których w pierwszej turze nie głosowałem na pana Duda, w drugiej turze będzie mi bardzo ciężko na niego zagłosować, o ile się zdecyduje. Nie wiem, czy się zdecyduje. Zresztą inaczej, może inaczej powiem. Na pewno nie zagłosuję za kimś, na pewno będę głosował przeciwko, bo dla mnie obaj kandydaci są po prostu, no nie, no są nieakceptowalni. Na pewno będę głosował przeciwko jakiemuś kandydatowi. Jak to zrobię, jeszcze nie wiem, ale nie o to chodzi. Także PiS miał szansę, miał 5 lat na ujawnienie aneksu do raportu WSI, miał 5 lat na zrobienie czegoś w stronę realnej dekomunizacji. Gucio zrobili, co tylko można się domyślać, żeby im to zaszkodziło, bo gdyby im to nie zaszkodziło, to raczej by im to zrobili. Tak mi się wydaje. Także mieszkają, pomijając to wszystko, kochani moi, Trzaskowski boi się debaty z Polakami. No kurde. Bo to co, to w TVN-ie pracują nie Polacy? To TVN oglądają nie Polacy? Nawet jeśli to założyły jakieś służby, to przepraszam, no. Do operator kamery to nie Polak jest? Jak można tak obrażać i szczuć Polaków? To jest po prostu świństwo. I przypominam jeszcze raz, to obrażanie Trzaskowskiego, którego nie popieram, bardzo wyraźnie mówię, nie popieram Dudy, nie popieram Trzaskowskiego, ja chcę inny zestaw kandydatów. <laughs> Natomiast no, to obrażanie Trzaskowskiego, że nie chce wziąć udziału w debacie TVP jest zaraz po tym, jak pan Duda stchórzył i nie poszedł właśnie do tego TVN-u, gdzie, kochani moi, wszyscy widzieliśmy drugą debatę w TVP, jakie były pytania. Nawet jeden z kandydatów, i to nie był pan Trzaskowski, bodajże Krzysiu Bosak to był, szafobaza to, miał jaja, żeby powiedzieć na debacie, że te pytania to są takie trochę lewe. I ewidentnie przynajmniej jedno jest przeciwko jednemu z kandydatów, nie? I nie popieram Trzaskowskiego, ale są pewne zasady. Po prostu żenująca była ta druga debata w TVP. Tam nawet nie próbowano zachować, moim zdaniem, nie wiem, obiektywizmu. Poza tym, kochani, jeśli TVN jest taki zły, a ja nie mówię, że jest dobry, ale jeśli jest taki zły, to dlaczego pan Duda 5 lat temu w kampanii wyborczej tak Ochoczo chodził na debaty do TVN-u. To 5 lat temu to nie założyło go WSI, a teraz nagle założyło? Przepraszam, jakieś po prostu komunistyczni agenci odkryli jakąś, nie wiem, machinę czasu? I zmienili nam czasoprzestrzeń? Nie wiem. No po prostu nie obrażając logiki, nie da się obronić tego, dlaczego 5 lat temu TVN był cacy, a teraz przestał być cacy. Tak samo jak <laughs> fakt teraz jest zły, bo jest niemiecki, a jest pełno zdjęć, jak sobie na przykład pani Szydło chodzi po redakcji i jakoś mi się wydaje, że wtedy im nie przeszkadzało, tak? No i teraz pani Mazurek cały czas to brnie, ale oczywiście po polsku, broń Boże, nie tam, żeby w języku, do którym może dojść do ludzi z Ameryki. Pani USA, ambasador Polska, nie wie pani tego, a Macierewicz pytany o twierdzenia raportu, że ITI powstał dzięki wojskowym służbom PRL, Macierewicz odesłał do wyjaśnienia G.Rzemka.Tajw WSI, byłego DYR FOZ, przyznał on, że był agentem służb wojska PRL. Pisownia oryginalna. Lecimy do ludzie. I dalej jest jeszcze w raporcie napisano m.in., że wywiad wojskowy PRL podejmował wysiłki powołania firmy telewizyjnej celem powołania tego rodzaju firmy miało być ułatwienie plasowania agentury na Zachodzie. Pozwany przez TVN przegrał, dodał Mazurek. Kochani, tyle. Także i jedno, co chcę powiedzieć. Ja nie bronię TVN-u. Broń Boże. Broń Boże, nie bronię ich, bo ja nie wiem. Może to prawda, może to nieprawda. Natomiast wydaje mi się, że jeśli to by była prawda, jeżeli TVN to jest rzeczywiście agentura i że rzeczywiście to jest jakieś takie zło wcielone, to mi się wydaje, że to, że PiS przez 5 lat Gucio z tym zrobił i to toleruje i nic z tym nie robi, to jest kolejny powód, dla którego mnie wkurza. Bo PiS bardzo dużo gada. PiS gada, że Tusk to przestępca. PiS gada, że w Smoleńsku to było słowo na Z. I Gucio z tym robi, tylko gada, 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 gada. Po prostu tak jak w takim wierszyku. Madalińska gada, gada, Gadalińska odpowiada. Tak jest taki wierszyk dla dzieci, nie? Oni tylko gada, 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 gada. A cokolwiek zrobić? Skoro Tusk jest bandytą, czemu nie siedzi w areszcie, tylko siedzi w Brukseli? Czemu nikt nie złożył przeciwko niemu w ogóle aktu oskarżenia?
Prawda? Skoro ten TVN taki zły, czemu tego nie wykazano? Czemu nie odtajniono tego aneksu do raportu WSI? Czemu tego nie wykazano publicznie ponad wszelką wątpliwość? I skoro jest to rzekomo obca agentura medialna na Polskę, czemu tego nie zamknięto? Kochani, no. Skoro to jest takie złe, to czemu PiS to toleruje? Więcej, czemu pan Duda 5 lat temu się tam lansował? To co? To skoro 5 lat temu pan Duda się tam lansował, a to jest agentura komunistyczna, to agentura komunistyczna wyniosła pana Dudę do władzy, do prezydentury? To się w głowie nie mieści. Kochani moi, jeszcze raz podkreślam, nie bronię TVN-u. Tylko jeśli pani Mazurek ma rację, to to świadczy o PiSie jeszcze gorzej, niż jakby kłamała. Najgorsze w tym wszystkim jest jednak to, że my Polacy za to wszystko oberwiemy. Bo znowu zostaliśmy oszkalowani na arenie międzynarodowej, a informacja ta dotarła między innymi do uzbrojonych po zęby ludzi, którzy nie odpowiadają zgodnie z polskim prawem, a których PiS tutaj naściągał i jeszcze za to płaci. Pozdrawiam, przynajmniej według doniesień medialnych. Tak, bo też nie wiem, opieram się na doniesieniach medialnych, ale żadne dementi nie poszło, nikt nie powiedział, że Dziennik Gazeta Prawna ma pozew za nieprawdziwe informacje, więc zakładam, że są prawdziwe. Pozdrawiam, do zobaczenia. Proszę o łapki w górę, komentarze i udostępnienia. Trzymajcie się, do zobaczenia. Pa, pa!